Dzień dobry Państwu, dzisiaj w tym filmie będziemy walczyć ze wszechogarniającą nas masowością i odniesiemy się do pewnego wydarzenia bieżącego. Na jakimś tam portalu społecznościowym, już nie pamiętam na jakim, jedna osoba zadała pytanie albo listę pytań, coś tam o twoim facecie i jedno z tych pytań było, jak często twój facet myśli o Cesarstwie Rzymskim. Zadała to po angielsku. Jakoś tak się stało, że to pytanie podchwyciło wiele innych osób i wielu ludzi zaczęło się zastanawiać, no jak często o Rzymie myślimy. No a widzowie mojego <laughs> kanału to się dowiedzą, że to już wiedzą w zasadzie, że ja o Rzymie, tak samo jak i o muzułmańskiej Hiszpanii, Bizancjum, Persji czy Chinach, myślę to w zasadzie co godzinę albo i częściej. No myślę też o wielu innych rzeczach, jak widzicie po moich pasjach historycznych, ale jednak Rzym i te tematy, co wymieniłem, goszczą w mojej głowie najczęściej. I jest to widać, zwłaszcza odnośnie co do Rzymu, fakt, który odnosi się do wielu, wielu przedstawicieli, zwłaszcza męskich naszych populacji, zwłaszcza europejskich, północnoamerykańskich, australijskich, ale podejrzewam, że nie tylko, gdyż o dziwo znałem też pracę paru całkiem dobrych filologów klasycznych pochodzenia chińskiego, na przykład z Hongkongu, ale to mniejsza o to. Chodzi mianowicie o coś takiego, że to pytanie, chcący czy niechcący, pewnie niechcący, wywołało też w pewnym sensie dyskusję na temat tego, skąd pochodzimy, skąd czerpiemy nasze dziedzictwo i kim tak naprawdę jesteśmy. To ewoluuje w tym kierunku. I tutaj przypomina się też słynna scena z Monty Pythona, kiedy Front Wyzwolenia Judei, członkowie tej organizacji, do której przystąpił główny bohater filmu, Brian z Nazaretu, debatują, no co nam dali Rzymianie poza złagodzeniem waśni plemiennych, kanalizacją, drogami, prawem, bezpieczeństwem na ulicach itd., itd. Wymieniają, no ale co jeszcze dali nam poza tym? I zawsze się coś znajdzie i to są rzeczy dobre. W związku z tym to jest żart, ale on pokazuje nam, co zawdzięczamy właśnie państwu rzymskiemu, republice, potem cesarstwu, czyli jego wielkiemu dziedzictwu. No i przede wszystkim to widać w prawie do dzisiaj na przykład i nie tylko. No i w językach, zwłaszcza romańskich, no można by mówić o tym, można nagrać by osobny film na wiele godzin. Jeszcze temat nie byłby wyczerpany. Chodzi mianowicie o to, że różni tam intelektualiści podjęli na ten temat szerokie dyskusje. I niektórzy mówią tak, dotyczy to przeważnie mężczyzn w młodym i średnim wieku, przeważnie pochodzenia europejskiego, prawie w 100% i nikt nie stawia siebie, jak zapytamy tą osobę, Jak siebie widzisz w starożytnym Rzymie, to albo konsul, albo dowódca, albo mieszkający w fajnej rzymskiej willi, albo jakiś tam inżynier, czy kto inny, ale nikt nie widzi siebie na przykład jako członka żywionego zbożem, państwowym rozdawnictwem, członka plebsu. I tu mówią, no tak, tu widać jakieś też dziwne teorie lewicowi, zwłaszcza intelektualiści mają, że to jakieś imperializmy, izmy i tak dalej. W ogóle oni tylko izmami żyją, które nie mają nic wspólnego do rzeczywistości. Nic wspólnego właśnie nie mają z tym, co nas otacza. Warto też wspomnieć, dlaczego tak jest, że praktycznie nikt nie umieszcza siebie na dole drabiny społecznej. To jest oczywiste, ponieważ życie dołów społecznych w każdej epoce, nawet i dzisiaj, jest nędzne i nudne. W związku z tym, czym się zajmować? Taka jest prawda. Każdy normalny, i tak powinno być, chce się piąć w ramach swojej możliwości wyżej. Jeśli ludziom się wybije chęć pnięcia się wyżej, bycia lepszym niż bycia kimś lepszym niż tym, kim byłem wczoraj, to wtedy mamy to, co dzisiaj, że się zapadamy. Dlatego takie marzenia, można powiedzieć, powiązane z pasją, na przykład do historii Rzymu, że widzimy siebie w tych czasach, w wyobraźni, w tej pozycji, nieco lepszej albo znacznie lepszej od tej, którą mamy obecnie, motywuje nas, a w każdym razie powinno i niektórych na pewno, do pracy nad sobą, by stać się kimś lepszym niż jestem obecnie. Jeszcze w XIX wieku było takie powiedzenie, że człowieka, który żył zgodnie z zasadami, był uważany za wzór pracowitości, przestrzegania właśnie cnót i także, można powiedzieć, ułożony, że można było na nim polegać, obowiązkowy, nazywało się go Rzymianinem. I właśnie chciałbym, żeby dzisiaj Rzymianie pod taką postacią, zwłaszcza takich ludzi, trudniących się pracą nad sobą, prawdziwych właśnie mężczyzn, bardzo honorowych, bardzo obowiązkowych, słownych i z zasadami, żeby takich Rzymian było jak najwięcej. I może, może nie, ale może właśnie takie wydarzenia zainicjują tworzenie się właśnie takich grup społecznych, prawdziwych Rzymian w pozytywnym tego słowa znaczeniu. I miejmy nadzieję, że tak się właśnie stanie.
No i tutaj właśnie widać, jak czasami niepozorne wydarzenie może spowodować ferment umysłowy. A tylko dzięki fermentom umysłowym, dyskusjom coś nowego może się pojawić, w tym także coś dobrego. Miejmy nadzieję, że coś z tego pytania, jak często myślimy o Cesarstwie Rzymskim, wyjdzie coś dobrego. Wszystkiego dobrego Państwu życzę. Do widzenia.